Fagata sika na live. Co to kurwa jest?
A, no bo sikałam, ale odłożyłam telefon, przecież nie było nic widać ani słychać. Wyciszyłam i ten.
Tojostora. 5 złotych.
Ej, nie, to nie jest moje. To nie jest mój dźwięk, to ktoś dodał.
Ty tak długo nie sikasz przecież.
Nie, to ktoś dodał dźwięk do tego. To ktoś dodał dźwięk, stary!
Bramkarz. 5 złotych.
To nie jest prawda, to...
Nie, to musisz być ty. Przecież identycznie.
Stary, ktoś dodał dźwięk, przecież ludzie by pisali w komentarzach, że coś takiego się dzieje.
Lubię robić live'y na tym koncie,
Nawet nie umyła rąk.
Ale to nie jest prawda!
bo tutaj mam wrażenie, że są tacy bardziej OG obserwatorzy
OG co to znaczy?
To ty wiesz prawdziwie.
Aha.
i tutaj mnie niedużo osób obserwuje i mam wrażenie, że to są osoby, które mnie lubią.
WWWLOLOCBDEU. 5 złotych.
Stary, to nie jest prawda!
Wiecie, o co chodzi, a na koncie moim głównym obserwują mnie ludzie,
Ktoś to podłożył!
Nawet ludzie piszą tutaj: ręce umyj, jak sikałaś.
Ale bo ja sikałam, ale ja wyciszyłam i odłożyłam tak. I kurde...
którzy, nie wiem, wzięli się z jakiejś dram.
Ej, znowu się ludzie spinają.
Bramkarz.